Rodziny nie było stać na opłacenie pogrzebu. Niesłychane, jak zareagował ksiądz. Rodzina zmarłej została zmuszona do szukania innej parafii, w której mogliby zorganizować pogrzeb. Proboszcz w Węglińcu odmówił odprawienia mszy świętej, gdy okazało się, że rodzina nie ma wystarczających środków, by zapłacić za pogrzeb. Jego reakcja szokuje. MSN zaoferuje bezpłatny dostęp na wiele wydarzeń. Sprawa miała miejsce w Węglińcu, w województwie dolnośląskim. Pani Władysława zmarła kilka dni przed świętami Bożego Narodzenia w wieku 82 lat. Jej wnuk, Paweł, w rozmowie z portalem WP przekazał, że zmarła była osobą głęboko wierzącą. Dopóki zdrowie jej na to pozwalało, regularnie uczestniczyła w niedzielnych mszach świętych, a także przyjmowała księży na kolędzie. Ksiądz z parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Węglińcu pod Zgorzelcem miał powiedzieć, że ludzie za pogrzeb płacą 800 złotych. Pan Paweł opisał, jak proboszcz zareagował, gdy usłyszał, że rodzina nie dysponuje taką kwotą w okresie przedświątecznym. Dalszy ciąg artykułu pod naszą zbiórką, pomóżcie seniorom razem z nami. Żona się zapytała, czy to jest narzucony cennik, bo za bardzo nie mamy teraz przed świętami pieniędzy, czy to jest co łaska. Wtedy ksiądz zaczął na nas krzyczeć, a na koniec kazał wyjść, opowiadał. Po 2 dniach rodzina ponownie podjęła próbę rozmowy z proboszczem i zaproponowała 400 zł w kopercie. Reakcja księdza była zaskakująca. Nagle za mną wyleciał, rzucił we mnie tą kopertą, powiedział, żebym sobie znalazł innego idiotę, który pochowa babcię za tyle pieniędzy, wyznał. Dodał, że w przeszłości, za czasów poprzedniego proboszcza, nie napotkał takich problemów w tej parafii. Rodzina była zmuszona szukać innego księdza. W obliczu odmowy rodzina była zmuszona szukać innego księdza. Znaleźli go w Lubaniu, oddalonym o 25 km od Węglińca. Nowy duchowny zapewnił ich, że pieniądze nie są najważniejsze, a po namowach zgodził się przyjąć 400 złotych. Zgodziłem się, ponieważ tego wymagało zwykłe człowieczeństwo.
Przyszli do mnie ludzie, którzy spotkali się ze stratą bliskiej osoby i opisali sytuację, która ich spotkała, powiedział duchowny WP, pragnąc zachować anonimowość. Ksiądz Andrzej Jarosiewicz, proboszcz parafii w Węglińcu, tłumaczył się, że podczas przygotowań do pogrzebu trzeba uwzględnić koszty obsługi kościelnej, transportu oraz organizacji całego przedsięwzięcia. Dodał, że rodzina zachowała się wobec niego nieuczciwie. Sprawa nie została jeszcze zgłoszona do kurii diecezjalnej w Legnicy. Ksiądz Waldemar Wesołowski, rzecznik kurii, wyjaśnił, że w Polsce nie ustala się cenników za usługi kapłańskie, a utrzymanie parafii zależy od datków wiernych. Dodał, że dopóki nie wpłynie oficjalna skarga na ksiądz Jarosiewicza, nie podejmie działań. Wnuk pani Władysławy zapowiedział złożenie skargi na proboszcza z Węglińca.